Mamy napoje z napisem Weronika i <laughs> Jacek.
Jack tak zwany.
Jack, bo nie było Julii. O. Jak wrażenia? No. Wrażenia takie. Trochę powiewa, ale jest stabilnie. Idziemy na tyły, bo mamy na końcu. Niestety, troszkę będzie trzęsło, ale uwaga, nasze siedzenia były za darmo.
Jeśli chcieliby Państwo coś dokupić, bardzo prosimy zatrzymać was i rozdzielać Państwo kabinę.
Proszę pokazać.
Ladies and gentlemen, you would like to remind you that we accept only price card payments by Visa, Mastercard.
Troszeczkę creepy mamy na korytarzu. O matko. <laughs> O, tu jest winda, ale nie wsiadłabym do windy. Ale jakoś trzeba sobie radzić. Woda hiszpańska, Aquabona. Tak wygląda.
Gelato frappe matcha. Fajnie napisane.
Jak? Jeszcze raz?
Colder than your heart.
Zobaczcie, kochani, jaka piękna kawa. Z takim naprawdę piękna. A, tutaj jest napisane, jakie to są: Dubaj, Lizbon, Porto, Milan, Wiena, Barcelona, Paris, São Paulo, Rio de Janeiro, Bangkok.
No właśnie.
To w Dubaju tego nie widziałyśmy.
A jest Stambuł? Jest.
Nie ma.
Nie, nie ma.
São Paulo jest.
São Paulo.
Bardzo mi się podobają takie miejscówki. Właśnie mówimy sobie, że w randomowy czwartek pijemy sobie kawę w Barcelonie. W takiej ładnej kawiarni, naprawdę. Coś pięknego. Ja lubię bardzo minimalizm, dlatego mi się to podoba.
Tak. To jest po prostu taki wystrój ładny, taki basic.
Tak. Tak, taki basic. No i najlepsze jest to, że pani idzie z parasolką. Załamałam się.
No,
A my mamy na sobie laczki.
wygląda, jakby lało.
Bardzo mokro jest, ale w sumie może to jest akurat ten czas, co miało padać i zaraz przejdzie. Nie jest napisane.
Niby nie pada, ale nie wiem.
Nie jest napisane. Wyszłyśmy w laczkach i zamierzamy iść na plażę. Na plażę, dokładnie.
Wiesz, co będzie najgorsze? Mokry piasek. Pozdrawiam.
Mokry piasek. No, pani idzie z parasolką. Tego się najbardziej bałam właśnie. No ale cóż, nie ma co przeżywać. Lepsze to niż być w robocie.
Nie ma. Właśnie.
Idziemy właśnie z parasolką. Taka sama sytuacja jak w Londynie aktualnie. Nie pada za dużo, ale dla bezpieczeństwa o włosy lepiej mieć parasolkę. Zaraz może ją zdejmiemy w końcu.
Już nie, już mniej pada.
Przebrałyśmy się w spodnie. Się dalej by nie uszło w tych kieckach i laczkach. Idziemy na plażę, także zobaczymy, ile dojdziemy. Jesteśmy. Ile szłyśmy już?
No, z 40 minut.
40 minut. Parasolka jest już zwinięta. Takie ładne rowerki. Już widać morze.
Idziemy na szczyt miasta. Na samą górę. Tego nie widać tak bardzo, ale już przeszliśmy połowę, 40 minut się idzie. Na samą górę będzie widać tam miasto, także życzcie nam powodzenia.
Pogos.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Jakie oczy piękne masz.
Cześć!
Wow.
To jest niemożliwe.
Ja ledwo zipię.
Byłyśmy,
Na szczyt.
prawie płuca wyplułam, ale było warto, naprawdę. I w ogóle się rozjaśniło, a były takie chmury, że już myślałam, że będzie tu padać.
Tak.
Matcha mango.
Jest. Dobra.
Dobre, dobre, no.
Bo mi się rurka zatyka.
Uwaga, to jest chips solony w paprykowej torebce.
<laughs> W torebce.
Myślę, że to paprykowe, ale są solone.
Tu jeszcze był polski kabanos.
I się zmył.
Się zmył.
Twix. I jeszcze proszę pokazać.
Takie cudo.
To jest nasza collation. Jeszcze będzie zaraz herbatka. Jesteśmy takie zmachane, że po prostu...
Nie ma sił.
Ile zrobiliśmy kroków?
20 kilometrów.
20 kilometrów i kroków.
W chuj. <laughs> Przepraszam. Dużo.
Idziemy właśnie, <laughs> ten sznurek. Idziemy właśnie na Sagradę jeszcze raz. Przebrałyśmy się w sukieneczki.
Tak.
O, no już widzimy, że więcej ludzi dzisiaj jest, bo dzisiaj nie ma deszczu. Jest ciepluteńko.
Pięknie dzisiaj. W ogóle żadnej chmurki. Tak jest cieplutko. O Jezu. <laughs> Tak jest cieplutko dzisiaj. A mamy tylko 23 stopnie. O, tutaj taki ładny park. Ostatki sił. Bąble się porobiły, popękały w drodze.
Nogi nie idą.
<laughs> Nogi nie idą, nie działają już. Ale to już koniec naszej przygody. Jesteśmy w McDonaldzie. Double chicken mayo. Teczki. Jesteśmy po prostu niemożliwie zmęczone. Widać po nas. Już klamra jest na włosach. W Paryżu wyglądałyśmy trochę lepiej.